Ja myślę, że mecz się musiał podobać kibicom. Po prostu my w pierwszej połowie przespali takie zachowanie zawodników, 4-5 zawodników na takim poziomie nie było dobrze, ale potem my zrobili zmianę do drugiej połowy. Mecz wyglądał w drugiej połowie bardzo dobrze. Dwie bramki mi otrzymali po stałych fragmentach. Pierwsza w 20 minucie, po prostu rozegranie w środku boiska, a my na to nie zareagowali. Druga bramka, rzut rożny, a trzecia bramka po naszym błędu, strata piły w 16 metru. No jest to szkoda, no po prostu gramy bardzo sympatyczną grę w kierunku do przodu, także te wyniki, które mamy, by mogli być jeszcze lepsze. No. Także to tak z poglądu tego meczu powiedzieć.
No, uważam, że mecz stojący na dobrym poziomie drugoligowym. Spotkały się dwie drużyny piłkarskie. Z jednej i z drugiej strony było dobrej piłki dużo. Ja z tego miejsca po raz kolejny chciałem pogratulować zawodnikom za wynik, za 3 punkty i nie jest łatwo podnieść się po porażce 0-4 na Okocimskim. Zawodnicy byli żądni rewanżu. Wiadomo było, że to boisko do końca nie było wiadome, czy zagramy, czy nie, ponieważ były zbyt duże opady i boisko było grząskie. Sędzia zdecydował się dopuścić do gry. I tym bardziej się należą słowa uznania dla zawodników obydwu drużyn, że dużo było ofiarnej gry, dużo było dobrych akcji. Uważam, że wynik powinien być wyższy. A prowadzimy 2-0 i do tego momentu mogliśmy strzelić jeszcze jedną bramkę co najmniej lub dwie. I potem stwarzamy sami sobie sytuację. My po raz kolejny, kiedy prowadzimy dwoma bramkami, tracimy bramkę w najmniej spodziewanym momencie. I potem zaczyna się nerwówka. Całe szczęście padła ta trzecia bramka i można było jeszcze podwyższyć wynik. No ale trzeba się należeć cieszyć z tego, że jest dużo ciekawej gry, dużo zaangażowania ze strony zawodników. Jest fajny klimat ze strony zawodników. Chciałem z tego miejsca podziękować tej garstki kibiców, którzy przychodzą na mecze. Przepraszam, że po raz kolejny na konferencji poruszam ten temat, ale przede wszystkim ta grupa młodych ludzi, którzy jeżdżą za drużyną, którzy na przykład w Brzesku, drużyna przegrywała 4-0. Oni do końca byli z drużyną. Dzisiaj bardzo miła i sympatyczna atmosfera z ich strony. Dla tych garstki kibiców warto grać. I to zawodnicy doceniają i dlatego dużo dają z siebie. Życzę drużynie przeciwnika wygrywania meczów kolejnych, ponieważ jeszcze raz podkreślam, ta drużyna jest piłkarska Nadwiślan. To jest drużyna, która fajnie gra w piłkę, ciekawy zespół, z dobrych zawodników złożony. Wydaje mi się, że będą zdobywać te punkty wcześniej czy później. Fajnie się gra z takim przeciwnikiem. Dobry mecz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania? No.
Panie trenerze, co z Danielem Koczonem? Dzisiaj go zabrakło.
Z Danielem była sytuacja, że w czwartek na treningu poczuł kłucie mięśnia dwugłowego i nie zdecydowaliśmy się, chociaż on chciał grać. Tam poszło parę włókienek i po prostu nie chcieliśmy ryzykować na trudnym terenie. Wiadomo, że to duże osłabienie. Dzisiaj całe szczęście od meczu Okocimskiego zagrał Kościelny na swoją odpowiedzialność, zagrał Suchecki, który pauzował za 4. Jak wiadomo, są to zawodnicy, którzy są nam potrzebni. Dalej brakuje Stromeckiego Marcina, który leczy kontuzję, którą tydzień temu na treningu w poniedziałek sam odniósł. Mam nadzieję, że czas będzie pracował dla nas i w miarę możliwości będziemy grali coraz mocniejszym składzie, bo każda przerwa tygodniowa to liczę zawsze, że ktoś tam doskoczy do składu. Mamy, ja podkreślam któryś raz, że mamy zbyt wąską kadrę zawodników wartościowych i staramy się jak możemy, żeby łatać to. Myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.